Witam Was, kochani, serdecznie na moim kanale Revolution Tarot. Mam na imię Ewelina i chciałabym Was dziś zaprosić na czytanie tygodniowe dla wszystkich znaków zodiaku na okres od dziesiątego do szesnastego stycznia. Moi kochani, pamiętajcie proszę, że jest to czytanie ogólne, więc może nie wszystko z Wami rezonować. Czasy dla poszczególnych znaków znajdziecie na pasku oraz w opisie. Zapraszam serdecznie do czytania. Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku baranka. Moi kochani, pamiętajcie proszę, że jest to czytanie ogólne, więc może nie wszystko z Wami rezonować. No dobrze, co tam u moich baranków kochanych? Baranki, baranki. Mhm. Duża cierpliwość, moment wytchnienia, no jakieś nadzieje, perspektywy na przyszłość. Dość ciekawie. Dążymy do jakiegoś celu. Tutaj mi się tak pokazuje. No ale dobrze. Spełnienie marzeń, spełnienie jakiegoś celu, coś się udało dla niektórych. Ogólna energia dla osób spod znaku baranka na tydzień dziesiąty szesnasty styczeń. Królowa Mieczy, moi kochani, przede wszystkim bardzo racjonalnie, dość często mi się ta królowa teraz pokazuje, dużej ilości znaków. Takie racjonalne podejście do pewnych spraw, do pewnych rzeczy, na chłodno, bez emocji, stanowczo, również bym powiedziała precyzyjnie, przemyślane wszystko, zasadniczo, bez ogródek, jasno i klarownie. No cóż mam powiedzieć, również załatwianie jakichś spraw bądź oczekiwanie, mam wrażenie, dla niektórych na decyzje, które są z góry. Być może chodzi tutaj o jakieś sprawy urzędowe lub od szefa, lub od szefowej. Mhm. No, moi kochani, przede wszystkim pokazuje mi się również taki moment, gdzie będziecie chcieli pomimo wszystko się pobawić jak dziecko, znaleźć ten czas dla siebie, bo tutaj mi się pokazuje osoba, która jest twarda jak skała, z której ciężko wyczytać jakiekolwiek emocje, tak? Ale tak w głębi serca to ona ma chęć na zabawę. Ona tutaj po prostu nie pokazuje wszystkiego, jaka jest, albo inaczej, ona nie pokazuje tego do wszystkich, o tak. Co odchodzi do przeszłości w takim razie dla baranków? Czwórka buław. Moi kochani, stabilizacja, bezpieczeństwo, jeżeli chodzi o dom, o rodzinę. Pokazują mi się zabawy, przyjęcia, spotkania, ale jak najbardziej. E, ponieważ były święta, ponieważ był Sylwester, więc tutaj spotkania z przyjaciółmi. Mhm. Pokazuje mi się <laughs> również zabawa, korzystanie z życia, przyjemności, dbanie o siebie, o swój wygląd. Jaka jest teraźniejszość dla baranków?
O, moi kochani, tutaj mi się pokazuje albo kwestia tego, że chcecie coś zostawić, od czegoś odejść, albo kwestia tego, że czujecie się niezrozumieni, albo jest jakieś nieporozumienie. Tak jakby bardziej bym powiedziała sami z czymś, o tak. Albo również karty mogą wskazywać na to, że jest dość sporo wydatków. Bądź było, jak najbardziej, okres świąteczny. Tu jest kwestia, powiedziałabym, uleczenia czegoś. Dla niektórych mi się pokazuje, oczywiście nie będzie to rezonować ze wszystkimi, kwestia opuszczenia i taki moment, gdzie musicie uleczyć swoje serce, gdzie nagle zostawiacie, powiedziałabym, tą broń na boku, gdzie musicie znaleźć ten czas dla siebie, gdzie chcecie znaleźć ten czas dla siebie, gdzie chcecie przede wszystkim odpocząć, gdzie potrzebujecie tego czasu. Co tutaj jeszcze? Ech, powiem tak, dla niektórych mi się pokazuje osoba trzecia, która miała na to wszystko wpływ, ale przede wszystkim mi się pokazuje, że wy tutaj w pewien sposób oczekujecie, obserwujecie pewne sprawy, czekacie, jak one się potoczą, jak to się dalej wyklaruje lub wyjaśni. No dobrze, w takim razie co nowego chce się pojawić u baranków? Moi kochani, nie lubię takich energii, ale takie się pokazują. Słuchajcie, mówiłam o tej kwestii nieporozumienia, niezrozumienia. Tu jest moment taki, gdzie dwie osoby odwracają się od siebie, gdzie obydwie w pewien sposób to przeżywają, ale nie mogą znaleźć tej nici porozumienia, gdzie nie mogą sobie coś wyjaśnić, gdzie każdy z nich w pewien sposób, jakby to powiedzieć, ma swoją rację, tak? Ale ta druga osoba tego nie rozumie. Co tutaj jeszcze? Pokazuje mi się również, aby uważać przede wszystkim, komu pomagacie. Moi kochani, jeżeli tutaj jest, przyjdzie jakaś osoba i będzie chciała pożyczyć od Was pieniądze, bardzo mocno jest zaznaczone to, aby uważać, komu te pieniądze pożyczacie, komu pomagacie. Mhm. Ja wiem, że tutaj działacie według swoich zasad, według norm, tego, jak zostaliście nauczeni, tego, co powinno się robić, że powinno się pomagać jak najbardziej, ale tu jest kwestia tego, żeby uważać, komu służycie tą pomocą, żebyście nie zostali rozczarowani. Co jeszcze chce się pojawić u baranków w tygodniu dziesiąty, szesnasty? Karty mi się odwróciły. Moi kochani, przede wszystkim karty pokazują, że uda Wam się pokonać jakieś przeszkody, uda Wam się przejść przez to. Tutaj zostanie coś wyjaśnione. Będzie kwestia porozumienia, ale bardziej mi się pokazuje, że w Was narasta jeszcze większa siła. I jeżeli chodzi o kwestie materialne, to jest tutaj ta stabilizacja.
Jest to poczucie bezpieczeństwa, że macie wszystkiego wystarczająco. Mhm. Ale tutaj są zmiany u Was. Zmiany, które niekoniecznie muszą być zależne od Was. Coś tutaj chce się zmienić, coś tutaj chce runąć, coś chce odejść z Waszego życia. I słuchajcie, i to będzie dla Was na lepsze. Choć być może będzie to niezrozumiałe na pierwszy rzut oka, ponieważ tutaj już mamy te chmury. Taki moment, kiedy mm, czegoś nie rozumiemy, gdzie nagle przychodzą sytuacje, coś zmienia się w naszym życiu, coś, co, gdzie mamy takie pewne wątpliwości z jednej strony, gdzie nie widzimy jakby tego obrazu, tej perspektywy w całości, gdzie jest taka wielka niewiadoma. To tutaj, moi kochani, te wszystkie zmiany, które się u Was pojawiają, będą zmianami na lepsze. No i macie decyzję. Mhm. Decyzję, decyzję. Wybór nowej drogi. No dobrze, karta rada dla Was. Coś mi chciało wyskoczyć. Odniesiecie sukces i ciesz, cieszcie się, bo uda Wam się zwyciężyć. A ja mam wrażenie, że tu chodzi o kwestię dobra nad złem. Nie wiem dlaczego. Tak jakby tu była jakaś osoba w Waszym otoczeniu, oczywiście nie będzie to rezonować ze wszystkimi, która w pewien sposób chce wykorzystać albo Waszą dobroć, albo Wasze serce. Tutaj uda Wam się zwyciężyć w jakiejś kwestii. I zakończacie jakiś etap. Zobaczcie, ten kotek tutaj zgasza światło. On wychodzi z tej jaskini. Coś tutaj chcecie zakończyć. Dużo było rozmyślania, bardzo dużo. Być może również jakiś żal pokazuje mi się. Zawieszony kontakt dla niektórych, bądź zawieszone jakieś sprawy. Ale tutaj przyjdzie to porozumienie, moi kochani. Wszystko się pięknie ułoży. Zobaczmy na ostatnią kartę dla Was. Co tam u Was jeszcze? No i co mamy? Przede wszystkim współczucie. Bądź delikatny sam ze sobą. Wybacz, a to pozwoli Ci się uwolnić, to pozwoli Ci poczuć się wolnym. Dostrzeż światło w sobie oraz w innych. Czyli daj sobie również taką miłość, daj sobie taki moment do współczucia jak najbardziej, ale tutaj chodzi o to, żeby nie zabierać ze sobą tego bagażu wspomnień, takich złych wspomnień, poczucia, no, dla niektórych przyszło mi słowo zdrady, nie wiem dlaczego, ale tutaj poczucia właśnie zwątpienia w drugą osobę. Wybacz to, ale zostaw to dla siebie, tak jakby zrób to dla siebie przede wszystkim. Poczujesz się dużo lepiej. I mamy na końcu talii kartę, która mówi o magii. Jakby wymyśl sobie życzenie i uwierz w cuda, bo magia jest wokół ciebie. Życzę Wam wszystkiego, co najlepsze.
I pozdrawiam Was serdecznie. Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku lwa. Kochani, pamiętajcie proszę, że jest to czytanie ogólne, więc może nie wszystko z Wami rezonować. Co tam u moich kochanych lwiątek? Oj! Coś tutaj chcecie zakończyć. Przede wszystkim już mi dwie karty się pokazały, mówiące o zakończeniu czegoś. Lew. Decyzje bardzo mocne, postanowienia, dla, który, dla niektórych związane z pracą, z, ze sprawami urzędowymi. Takie poczucie, powiedziałabym nawet rozważania w sensie takim, że nie wiem, co mam wybrać pomiędzy tym, co czuję, a tym, co myślę. Jest taka ogromna różnica, nie wiem, w którą stronę, tak? Ogólna energia dla osób spod znaku lwa na tydzień dziesiątego do szesnastego stycznia. Moi kochani, przede wszystkim bronicie, bronicie czegoś, co jest dla Was słuszne, mam wrażenie, ale przede wszystkim czegoś, co jest dla Was bardzo ważne. Tutaj możecie bronić swoich być może prawd, być może swoich poglądów, czegokolwiek i z czymkolwiek nie jest to związane. Coś tutaj bronicie. I ten lew w masce, tak jakby tutaj była jakaś iluzja, mam wrażenie, albo nie do końca jest jakaś prawda. I mam wrażenie, że Wy to dostrzegacie. Tutaj mi pokazuje się, że jest jakaś nowa droga. Już z przykładu pokazały się te zakończenia, te dwie karty, przepraszam, które wyleciały. E, pokazuje mi się rozpoczęcie jakiegoś nowego etapu. Być może chcecie coś rozpocząć, być może już rozpoczęliście i bronicie tego, co, co jest dla Was ważne, Waszych wartości. Co odchodzi do przeszłości dla osób spod znaku lwa? Czwórka kielichów. Tu mi się pokazuje, że w momencie, kiedy było jakieś znużenie, taka nuda, taka monotonia, być może pojawiła się jakaś nowa szansa, być może pojawiła się jakaś nowa propozycja. I powiem Wam, że dość ciekawie, ponieważ ten księżyc bardzo mocno mi się rzucił tutaj w oczy. Być może jest tu jakaś tajemnica, być może jest również rozmarzenie, było rozmarzenie z tym związane. Co jeszcze do tej czwóreczki? I mamy to marzenie, o którym powiedziałam. Siódemka kielichów, rozmarzenie. Rozmarzenie o tym, jak sobie coś wyobrażacie, jak chcielibyście. Takie poszukiwanie również różnych rzeczy, tak? Które wybieranie jakichś opcji, ale tutaj nie ma takiego decydowania się na coś konkretnego. Zobaczcie, ten kotek tutaj siedzi, to jest jego szara rzeczywistość, tak? Coś się zakończyło, ale on tutaj marzy o czymś pięknym, o czymś, co nabiera kolorów, co dodaje mu takiego sensu w życiu, co daje mu poczucie szczęścia.
Jaka jest teraźniejszość dla osób spod znaku lwa? Piątka buław. Moi kochani, tutaj przede wszystkim pokazuje mi się jakiś konflikt. Być może u niektórych osób ten konflikt panuje gdzieś w otoczeniu, tak? Ale już w tej głównej energii pokazuje się, że wy się bronicie przed kimś lub przed czymś. O co chodzi z tą piąteczką? Tak jakby coś dodawało wam tej siły, energii, chęci do życia, była waszą albo pasją, może tutaj chodzić o jakieś uczucie, jakąś namiętność. Wy z czegoś chcieliście zrezygnować, tak? Na rzecz czegoś innego, co, co jest zupełnie inne, co jest zupełnie nowe, co dodaje wam sił, tak? I moi kochani, ten kotek tutaj, on wychodzi przez te drzwi, gdzie jest napisane nad nimi wyjście. On chce coś tu zmienić, on chce wyjść na jakąś inną, nową drogę, tak? Co nowego chce się pojawić dla osób spod znaku lwa w tygodniu dziesiąty szesnasty? Stabilizacja, jeżeli chodzi o dom. E, poczucie bezpieczeństwa również. Tutaj może być i mogą być jakieś spotkania z przyjaciółmi, z rodziną, ale ja mam wrażenie, że dla niektórych będzie tu chęć spotkania się z kimś bliskim, wyjaśnienia sobie czegoś, ale również zbudowania czegoś od nowa. Tu jest poczucie zadowolenia, poczucie również więzi, poczucie spełnienia, dbanie o siebie. Co jeszcze? Mhm. Ja wierzę, że to, co chce do mnie przyjść i to, co chce się pojawić w moim życiu, będzie dla mnie dobre. Spójrzcie, te chmury odchodzą, te chmury miną. Jeżeli jest coś tutaj niezrozumiałe, jeżeli jest coś tajemniczego w waszym życiu, to prędzej czy później to minie. I tutaj wszystko jakby się wyjaśni, tak? Bo jest tutaj cały czas, pokazuje mi się taka tajemnica, ale bardziej bym powiedziała, że dużo rozważania, dużo takiego fantazjowania, marzenia, rozmarzenia. Co jeszcze nowego chce się pojawić dla lwów? Co jeszcze nowego? Słuchajcie, no i macie ten księżyc. Bardzo dużo właśnie tego marzenia, rozmarzenia. Ale jak dla mnie księżyc jeszcze jest iluzją. Mówi o tym, że czegoś możecie nie dostrzegać, ale również, że jakaś prawda może chcieć tutaj wyjść na jaw. Tutaj mi się bardziej pokazuje, że chcecie coś utrzymać w tajemnicy, czegoś jeszcze nie chcecie powiedzieć, chcecie zachować dla siebie i widzicie w tym jakby jakiś efekt, dobry efekt. Przede wszystkim tak jakby patrzycie na siebie, na to, aby Wam to przyniosło jakieś rezultaty. Dobrze, karta rada dla osób spod znaku lwa.
Zadbaj o siebie, o swoje przyjemności. Ciesz się tym momentem, który jest tu, tu i teraz przede wszystkim. Na spodzie talii macie kartę sukcesu, zwycięstwa, więc moi drodzy, głowa do góry, wszystko tu się pięknie ułoży. I ostatnia karta dla Was. Oj! Słuchajcie, macie sanktuarium. Jest to karta, która przede wszystkim mówi o tym, żebyście znaleźli takie swoje miejsce, gdzie będziecie mogli odpocząć, zrelaksować się, gdzie będziecie czuć się bezpiecznie, gdzie będziecie czuć się wolniej, miejsce, do którego zawsze będziecie chcieli wracać. I słuchajcie, znowu ten księżyc u Was. Mhm. Dość ciekawie. Na spodzie talii macie kartę, e, która mówi o intuicji, aby słuchać głosu swojego serca i podążać tą drogą, która Was prowadzi przede wszystkim, tak? Aby zaufać swojej intuicji bez względu na wszystko. I tutaj mi się też u Was pojawiła ta intuicja, tak? To słuchanie głosu swojego serca. Życzę Wam wszystkiego, co najlepsze i pozdrawiam Was serdecznie. Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku Strzelca. Kochani, pamiętajcie proszę, że jest to czytanie ogólne, więc może nie wszystko z Wami rezonować. No dobrze, zobaczmy, co tam u moich kochanych strzelców. Co tu się dzieje? Gdzieś wyruszacie? Chcecie, jakiś ruch naprzód mi się pojawia. Tak jakby było jakieś zdecydowanie, być może były jakieś wahania wcześniej, przed jakąś decyzją, ale w momencie, kiedy się zdecydowaliście, to ruszacie, ruszacie. Dobrze, co tam u strzelców? Bałagan, słowo, które mi przyszło <laughs> do głowy. Tak jakby wcześniej był jakiś chaos, być może jakieś nieporozumienia, być może jakiś konflikt, ale wy tutaj wykazaliście się ogromną cierpliwością również. E, I cóż mam powiedzieć? Mm, ogromna cierpliwość, ale również jakiś zapał w Was mi się pokazuje. Strzelec. Ogólna energia na tydzień dziesiąty szesnasty styczeń. Oj, oj, piątka denarów. Przede wszystkim mówi mi to o momencie, kiedy chcemy z czegoś zrezygnować, kiedy chcemy z czego, od czegoś odejść, tak? Być może od kogoś dla niektórych. Piątka denarów również mi mówi o takim momencie poczucia braku, osamotnienia, niezrozumienia dla niektórych. E, zaraz sobie zobaczymy, o co chodzi. E, bardzo często mi to mówi o tym, że było bardzo dużo wydatków, ale jak najbardziej święta, e, Sylwester, tak? Ale tutaj mi pokazują się jakieś sprawy zawodowe, być może dla niektórych, ale również chęć Zdobycia czegoś, chęć jakby zdobycia również jakiejś informacji, jakby to powiedzieć, załatwienia czegoś, przyspieszenia pewnych spraw. Bardzo dużo rozmyślania z tym związane, bardzo mocno. Tak jakby tutaj był jakiś strach związany z opuszczeniem, z odejściem, ze zmianą, z wyjściem z jakiegoś, z jakiejś strefy komfortu. Tylko wiecie co, moi kochani, w tej piątce jest to pięknie pokazane, że czasami skupiamy się na czymś, czego już nie ma, albo od czego odchodzimy, rozmyślamy o tym, ale tak naprawdę te kotki patrzą się w dół, nie patrzą tam na górę. Na górze są już denary, to są monety, tak? Więc te monety są. Trzeba się tylko rozejrzeć. Trzeba się czegoś dowiedzieć. Tak jakby tutaj karty chcą wskazać na informacje dla niektórych osób, bo to na pewno nie będzie z wszystkimi rezonowało, że jeżeli jest jakieś poczucie braku, niezrozumienia, to zdobądź jakieś informacje, poszukaj czegoś, bo coś tam czeka. Nie rozmyślaj za dużo i nie bój się wyjść z tej strefy komfortu, również nie bój się zapytać lub poprosić o pomoc. Dobrze, w takim razie co odchodzi do przyszłości dla osób spod znaku Strzelca? Ósemka buław. Tu mi się pokazuje jakaś komunikacja, jakieś rozmowy, dla niektórych wyjazdy lub przyjazd jakiejś osoby, ale zobaczmy, cóż jeszcze. As denarów. Pokazuje się tak, jakbyście dostali propozycję, bądź była jakaś rozmowa o pracę, bądź rozmowa związana z jakąś szansą, która miała przynieść Wam perspektywy na przyszłość. Jaka jest teraźniejszość dla osób spod znaku Strzelca? Jest ta cierpliwość, tu jest oczekiwanie, wyczekiwanie na coś, na jakieś rezultaty, czekam, tak? Jak to będzie? Tak jakby zainwestowaliście coś, swój czas, być może pieniądze i czekacie, co Wam to przyniesie, jak to się dalej rozwinie, jak to się ułoży, jakie będą tego efekty. Mhm. Tak jakby tu ktoś Wam złożył propozycję wcześniej. Być może chodzi tutaj również o relacje romantyczne, tak? Takie starania, starania się, jeżeli chodzi o związek i zobaczę, co mi to da. No dobrze. Co nowego chce się pojawić dla osób spod znaku Strzelca w tygodniu dziesiątym? Moi kochani, przede wszystkim księżyc. Tutaj jest rozmarzenie, być może jakaś iluzja, być może prawda chce tutaj wyjść na jaw. Powiedziałabym, Że przede wszystkim, tak jak ta karta nam wypadła wcześniej, tutaj ruszacie naprzód, dość ciekawie, ale mam wrażenie bardziej, że chcecie ujawnić jakąś prawdę, chcecie, żeby coś ruszyło naprzód. Mam wrażenie, że jesteście otwarci na nowe możliwości. Tutaj pokazuje się jakiś albo wyjazd, albo przyjazd, albo wyruszacie, kochani, naprzód. Będziecie bardzo mocno zdecydowani w momencie, kiedy podejmiecie tą decyzję. Cóż jeszcze nowego chce się dla Was pojawić? Dziesiątka kielichów. Przede wszystkim poczucie spełnienia, poczucie szczęścia, przynależności, zrozumienia. Więc ta energia tutaj szybko się zmieni. Tak jakby niektórzy z Was mieli zupełnie inne priorytety, jeżeli chodzi o związki i relacje, być może. Co jeszcze w takim razie do tego? Kochani, zadowolenie. Przede wszystkim tutaj karty pokazują, że znajdziecie czas dla siebie, dla bliskich. Tak jakby w momencie, kiedy jakby był tutaj taki okres, gdzie być może byliście sami, bądź więcej czasu spędzaliście sami ze sobą, tutaj się pojawia ta pełnia szczęścia, tu pojawia się ta miłość. No dobrze, karta rada dla Was. Słowo, które do mnie przyszło, to zaufaj, zaufaj szczęściu. Nie wiem dlaczego. Zaufaj temu, co czujesz, co jest wewnątrz ciebie, bo to jest dla ciebie dobre. Mam nadzieję, że te słowa dla kogoś są ważne i istotne, ale tutaj przede wszystkim chodzi o wsparcie. Dwójka kielichów mówi o miłości. Podejść do pewnych rzeczy bądź do drugiej osoby z taką miłością, ze zrozumieniem i traktuj tą drugą osobę właśnie w taki sposób, w jaki ty chciałbyś czy chciałabyś trak- być traktowany czy traktowana. Czasami jest tak, że spotykamy kogoś i nawet sobie nie zdajemy sprawy. Każdy z nas przechodzi jakieś lekcje życiowe, ale nikt nas nie zwraca uwagi na to, że każda osoba ma swoje indywidualne lekcje. Każda osoba może w tym momencie przechodzić przez jakiś trudny okres, tak? Również może się coś dziać i jakby nie patrzymy poprzez pryzmat tego na co dzień. Bardzo często zdarza się, że ktoś nas ocenia, tak? E, że wytyka nam błędy. A chodzi o to, żeby podejść do drugiego człowieka właśnie z tą miłością, z tym zaufaniem. Na spodzie talii macie kartę, która mówi o uleczeniu, o miłości, o spełnieniu jakichś marzeń, również o nadziei. Zobaczmy zatem ostatnią kartę dla Was.
I słuchajcie, no i macie ten związek. Przede wszystkim mówi ta karta o tym, że wspólna praca da Ci dużo lepsze rezultaty, tak? Aby znaleźć kogoś, ale również jakby znaleźć taki zespół lub partnera lub partnerkę, e, osobę, której będziesz mógł czy mogła zaufać. Aby zbudować tak, powiedziałabym, taki team, taki zespół, który będzie się wspierał. I może się to dotyczyć zarówno pracy, jak i relacji. Osoby, której możesz zaufać. Poproś również o pomoc, jeżeli tej pomocy potrzebujesz. Na spodzie mamy kartę, która mówi, aby być dobrym dla siebie oraz innych, aby honorować tą delikatność i mówić słowa z miłością. I życzę Wam, abyście takich ludzi spotykali na swojej drodze. Cudownego tygodnia. Pozdrawiam Was serdecznie.